Chaos. W głównej mierze chaos. Jakoś ta gra wyglądała przez pierwsze 15 minut. W drugiej kwarcie był moment, że z tej takiej gry na remis goście odjechali tam na 11-12 punktów. To troszkę nam pod tym troszkę morale nam spadły, ale na drugą połowę myślę, że wyszliśmy z niezłą energią. No ale nadal ten chaos był cały czas i w ataku, i w obronie. W ataku nie mieliśmy pomysłu, jak podać piłkę pod kosz, jak tą piłkę spod kosza już rozrzucić na obwód. Źle czytaliśmy ich rotację. W obronie kompletnie się gubiliśmy już na pierwszym kroku, na pierwszym pick and rollu wszystkie pozycje były otwarte, więc musimy to szybko posprzątać, bo w czwartek kolejny mecz.
To oni was tak przeczytali, czy to wy trochę nie dojechaliście do takiego rywala, jakim chce być Anwil w tym sezonie?
Myślę, że mieliśmy dobre pomysły, ale słabo je wykonaliśmy. Oni też byli dobrze przygotowani, znali większość naszej taktyki, więc między innymi odcięli nam tą grę pod koszem, którą chcieliśmy wykorzystać. Bardzo ciężko tą piłkę było podać pod kosz w tempo i dobrze, dokładnie do rąk. No, dobra drużyna z dobrym trenerem, więc byli dobrze przygotowani.
Sfokusowani podeszliśmy do tego pierwszego meczu, bo te pierwsze mecze, jak wiemy, czasami mogą się nie ułożyć po naszej myśli, ale najważniejsze, że właśnie wpadły te trójki, dobrze zaczęliśmy bronić i w efekcie wygraliśmy dużą ilością punktów.
Kluczowy moment to ta trzecia kwarta, gdzie Zastal został na 58 punktach, a wy pojechaliście?
Tak, myślę, że tam przycisnęliśmy w obronie, nie daliśmy zdobywać też łatwych punktów, bo w drugiej kwarcie trochę Zastal zdobył tych łatwych punktów. Tak, tutaj przycisnęliśmy, zaczęliśmy trafiać za trzy i poszło.
Trochę daliście się, tak miałem wrażenie, wyszumieć w pierwszej połowie, a potem dobra, zabieramy zabawki, teraz pokazujemy, kto w tej lidze może rządzić.
No, mam taką nadzieję, ale musimy jeszcze dużo trenować, bo jeszcze widać, że potencjał jest bardzo duży, ale musimy siebie przede wszystkim poznać i przede wszystkim doszlifować te wszystkie rzeczy, które nam nie funkcjonują.
Popełniliśmy trochę błędów w obronie, co zaważyło właśnie na takim wyniku. Byliśmy spóźnieni w wielu sytuacjach. Nie wiem, czym to było spowodowane, czy może jakimś lekkim stresem ze strony każdego z zawodników. No też wiadomo, pierwszy mecz rządzi się trochę innymi prawami. Każdy przeżywa to inaczej. Myślę, że to mogło głównie zaważyć na naszej przegranej.
Był jakiś plan na mecz? On w jakimś stopniu się realizował? On był modyfikowany na przestrzeni tego meczu? Jak to wyglądało?
Przygotowywaliśmy się do przeciwnika, zmieniliśmy kilka założeń w obronie. Niestety nie wypełniliśmy wszystkich zadań, które trener nam założył tak jak powinniśmy, dlatego wynik był jaki był.